Dwudziesty pierwszy rządek i zaczynamy naprzemiennie pusta, pełna, pusta. Dalej dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. No i znowu mamy na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Następnie robimy osiem krateczek pustych, sześć krateczek pełnych, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie. I tutaj mamy krateczki puste dwa, cztery, sześć i jedna ta taka z jednego oczka e, łańcuszka, ta kratka taka pusta mniejsza, czyli ta ostatnia. Robię jedno oczko łańcuszka, pomijam jeden słupek, a wkłuwam się w kolejnym. I dalej mamy krateczkę tą taką pełną z trzech słupków, czyli jeden słupek na mostku, dwa na bocznych tych słupkach się opierają. I znowu ta taka krateczka pusta, ale z jednego oczka łańcuszka. I następnie już zwyczajna pusta kratka, czyli dwa oczka. Idziemy dalej. Teraz mamy kratki pełne i jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. Ponawiamy sobie tutaj tą krateczkę pustą, żeby nam ta piękna gwiazda się utworzyła. No i do końca już tylko kratki pełne, no i pusta brzegowa. Przeliczę, ile jest tych pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oj, coś nie, momencik, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Zgadza się, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie. Także tak prezentuje się praca na ten moment. dwudziesty drugi rządek. I tak, zaczynamy od krateczki pustej brzegowej, dalej kratki pełne i tutaj mam trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, jedna krateczka pusta i dalej znowu kratki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć wyszło, czyli szesnaście słupków obok siebie.
Jedna krateczka pusta i znowu kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie. No i gwiazda ta piękna, która bardzo mi się podoba, naprawdę już jest skończona. I teraz mamy na przemian pusta, pełna. I proszę popatrzeć, jak ja, to znaczy pusta normalnie, a tą pełną krateczkę to mam tak, jeden słupek na słupku, drugi słupek na tym mostku z jednego oczka i przerobiłam jeszcze dwa słupki normalnie. Ostatni zostawiłam i nad tym ostatnim słupkiem oraz jednym oczkiem łańcuszka, o, zrobiłam zwyczajną pustą krateczkę. O, ok, czyli po tej krateczce pustej wyszło u mnie pięć kratek, <laughs> oczywiście po tej krateczce pełnej chciałam powiedzieć, wyszło u mnie pięć kratek pustych. I dalej trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, trzy puste, no a tu mam cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Dalej kratki puste dwa, cztery, sześć, siedem. I teraz na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, czyli mam sześć tych naprzemiennych krateczek. I do końca trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie i jedna pusta. Tak się u mnie ta praca prezentuje, jakoś szczególnie, nie wiem, urzeka mnie, bardzo mi się podoba. dwudziesty trzeci rządek. Zaczynamy od kratki pustej brzegowej. Dalej robię kratki pełne i mam tutaj raz, dwie krateczki pełne i dodatkowo jeszcze jeden słupek, czyli w sumie może powiem tak, jest tutaj osiem słupków, dwa, cztery, sześć, osiem. osiem słupków, później robię krateczkę pustą, ale z tego jednego oczka łańcuszka, czyli pomijam słupek pod spodem i wkłuwam się w ostatni i dalej już tradycyjnie, czyli pełna pusta, pełna pusta, pełna. I tu mamy sześć krateczek pustych, cztery pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, siedem krateczek pustych, trzy pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, cztery puste i do końca już tylko kratki pełne, poza tą jedną ostatnią krateczką pustą. Ile jest tych pełnych? Zaraz przeliczę, bo nie wiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście u mnie wyszło, także no, sporo tego jest. Czyli to y, możemy przeliczyć na pięćdziesiąt pięć słupków obok siebie. Także tak na ten moment prezentuje się wzorek. dwudziesty czwarty rządek. Mamy krateczkę pustą brzegową i następnie dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, jedną krateczkę pustą i taki dłuższy motyw kratek pełnych. I tych pełnych u mnie wyszło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, czyli czterdzieści sześć słupków obok siebie. Właściwie to jest tylko aż do momentu, kiedy były puste kratki w poprzednim rządku. I dalej mamy trzy krateczki puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków <clears throat> obok siebie, dwie kratki puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, pięć krateczek pustych, trzy pełne, czyli dziesięć słupków i tu mamy sześć kratek pustych. Dalej na przemian kratka pusta, pełna, pusta, pełna. No i do końca aż tylko kratki pełne. I tutaj wyszło akurat trzy, czyli dziesięć słupków obok siebie. Uwaga, tutaj nad tą krateczką pustą to była ta niepełna, taka mniejsza. Stawiamy tylko jeden słupek. No i na samym końcu krateczka pusta. Także o, na ten moment tak się prezentuje praca. dwudziesty piąty rządek i mamy krateczkę pustą. Nasz, następnie robimy dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie i na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Dalej mamy do wykonania pięć krateczek pustych, dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Dalej pięć krateczek pustych, dwie pełne, pięć krateczek pustych i znowu dwie pełne. Cztery kratki puste. I dalej krateczki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, czyli trzydzieści jeden słupków obok siebie. Jedna kratka pusta, tu mamy dwie pełne, trzy kratki puste, pełna i pusta. Także tak się na ten moment prezentuje praca. dwudziesty szósty rządek i mamy tak, jedna krateczka pusta, dwie pełne, jedna pusta i tutaj znowu dłuższy fragment kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Oj, już jest pomyłka, jeszcze raz. A, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. Ok, czyli czterdzieści słupków obok siebie. O. Dalej cztery krateczki puste, dwie pełne, dwa, cztery, sześć, siedem pustych, dwie pełne, pięć pustych, dwie pełne, cztery puste, dwie pełne, pusta, pełna, pusta, trzy pełne i jedna pełna, jedna pusta, ta brzegowa oczywiście. Także popatrzmy. O. Pewnie się już Panie domyślają na sto procent. dwudziesty siódmy rządek, jedna krateczka pusta, dwie pełne i na przemian pusta, pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. Czyli tych przemiennych mam pięć. Cztery kratki puste, jedna pełna, później mamy sześć pustych, jedna pełna, trzy puste, jedna pełna, pięć pustych, dwie pełne, cztery puste. No i do końca tak naprawdę tylko kratki pełne, poza oczywiście tą brzegową pustą. Zaraz przeliczę dla porządku, ile ich jest, przynajmniej u mnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Jakoś nie wiem, jeszcze raz sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Zgadza się, czyli czterdzieści sześć słupków obok siebie.
dwudziesty ósmy rządek. Mamy tak, krateczkę pustą, dalej kratki pełne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie. Jedna kratka pusta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pełnych, czyli szesnaście słupków obok siebie, trzy puste, dwie pełne, sześć pustych, dwie pełne, dwie puste, jedna pełna. I tutaj mamy siedem krateczek pustych. Jedna kratka pełna, trzy puste, dwie pełne, pusta, pełna, pusta, trzy pełne, no i jedna pusta brzegowa. Czyli tak to wygląda. dwudziesty ósmy, a przepraszam, dwudziesty dziewiąty już rządek. I mamy tak, jedna krateczka pusta, ta brzegowa, następnie cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie i na przemian pusta, pełna, pusta, pełna. Dalej trzy krateczki puste, jedna pełna, no i kratki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć tym razem. Trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie i znowu mamy puste, dwa, cztery, sześć, siedem, dwie pełne, trzy puste i teraz trochę dłuższy fragmencik pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czyli dwadzieścia dwa słupki obok siebie, jedna kratka pusta i pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli trzynaście słupków obok siebie i na przemian pusta, pełna, pusta. O. trzydziesty rządek i mamy tak, krateczkę pustą brzegową, dalej mamy kratki pełne, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli szesnaście słupków obok siebie, trzy krateczki puste i znowu pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli znowu szesnaście słupków obok siebie, cztery krateczki puste, dwie pełne, czyli siedem słupków obok siebie i krateczki puste, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście z tych kratek.
Dalej cztery kratki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie, cztery kratki puste. Jedna krateczka pełna, trzy puste. I teraz na przemian pełna, pusta, pełna, pusta. I do końca mamy trzy kratki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. No i ta jedna krateczka pusta brzegowa. Także o, tak się wyłania wzorek. trzydziesty pierwszy rządek i zaczynamy od krateczki pustej brzegowej, następnie kratki pełne. I mamy tak, raz, dwa, momencik, raz, dwa, trzy, cztery krateczki pełne, czyli trzynaście słupków obok siebie. Jedna krateczka pusta, dwie pełne, czyli siedem słupków, trzy puste, jedna pełna, trzy puste, dwie pełne, trzy puste, jedna pełna. I znowu kratki puste, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. Tutaj mam jedna krateczka pusta, pełna oczywiście, jedna pełna, cztery puste. O, i dalej krateczki pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli dziewiętnaście słupków obok siebie, jedna kratka pusta i znowu pełne, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli znowu dziewiętnaście słupków obok siebie. No i ta ostatnia brzegowa to kratka pusta. Czyli tak to wygląda. No i proszę bardzo, trzydziesty drugi rządek pracy. I tak, mamy jedną kratkę pustą brzegową i dalej taki dłuższy rządek kratek pełnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. trzynaście pełnych krateczek, czyli czterdzieści słupków obok siebie. Trzy krateczki puste, dwie pełne, no i znowu kratki puste. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, jedenaście u mnie wyszło. Jedna kratka pełna, dwie puste, pełna, dwie puste, dwie pełne, trzy puste. I następnie mamy cztery krateczki pełne, czyli trzynaście słupków. Jedna pusta, trzy pełne, jedna pusta, Jedna pełna i jedna pusta brzegowa. Więc tak się prezentuje praca.